Witam pana serdecznie.
Witam.
Jest pan osobą znaną w Ciężkowicach, działa pan na wielu płaszczyznach. Prowadzi pan działalność samorządową, kulturalną, muzyczną. Która z tych profesji najbardziej pana absorbuje?
Myślę, że jeśli odpowiadając na to pytanie, myślę, że profesja muzyczna, która przewijała się nie tylko u mnie, ale w mojej rodzinie przez długie lata, a najbardziej skupiłbym tę profesję na orkiestrze dętej w Ciężkowicach, gdyż zarówno wujek, wcześniej jego stryjek byli kapelmistrzami orkiestry dętej w Ciężkowicach, a ja od 1999 roku wraz z panem kapelmistrzem Tomaszem Wrońskim współprowadzę tę orkiestrę. I bardzo cieszę się, że teraz po paru minionych latach możemy zobaczyć w jej szeregach dużo młodzieży, która coraz chętniej przychodzi, stara się czerpać wzorce ze starszych kolegów. Nie jest to grono jakieś zamknięte. Cieszy fakt, że czasem oni sami potrafią zadzwonić, powiedzieć: Panie Tomku, mamy ochotę pograć. Panie Tomku, pójdziemy, może zrobimy majówkę przy skałce z krzyżem. Czy może pójdziemy, pokolędujemy. Nie tylko muzyka, ale wokół niej zrobiło się wiele ciekawych przyjaźni i tworzą taką zwartą grupę, której myślę nie jedna grupa społeczna może pozazdrościć. Nie działam tylko na płaszczyźnie orkiestry dętej, bo również też w 1999 roku ukończyłem diecezjalne studium organistowskie w Tarnowie. Tak więc wynika z tego, że interesuję się również muzyką kościelną. Bardzo lubię i staram się przynajmniej częściowo, jak obecnie, realizować na tej płaszczyźnie. Swoją pasją, pasją moich kolegów, przyjaciół z orkiestry chcielibyśmy zaszczepić również następne pokolenia. Serdecznie zapraszamy. Naprawdę nie jest to żadna grupa zamknięta, tylko tworzymy, tak jak wspomniałem wcześniej, grupę przyjaciół, powiem, że rodzinę, na których zawsze można liczyć. Zachęcamy młodzież, zachęcamy ich rodziców, by współtworzyli z nami tą działalność kulturalną, którą staramy się szczepić. Wraz z orkiestrą staramy się prezentować naszą miejscowość poza jej granicami, bierzemy udział w przeglądach orkiestr.
Gramy na uroczystościach państwowych, kościelnych. Myślę, że naszej działalności nie da się nie zauważyć, a w najbliższym czasie czeka nas prezentacja naszej twórczości, naszego repertuaru, naszego, jak zarówno innych orkiestr, gdyż w Ciężkowicach tutaj 20 maja przy okazji otwarcia naszego nowo wybudowanego amfiteatru odbędzie się powiatowy przegląd strażacki orkiestr dętych. Cieszymy się, że udało się to zrealizować tutaj właśnie u nas. Było to naszym takim cichym marzeniem, że w końcu na naszym terenie uda się coś takiego przeprowadzić. Myślę, że naszej miejscowości nada to rozgłosu, przysporzy prestiżu. Przy tej okazji bardzo serdecznie zapraszam wszystkich miłośników orkiestr dętych, wszystkich miłośników muzyki. Na pewno nie będzie to zmarnowany czas.
Jak już wspomniałem, obok muzyki wiele czasu poświęca Pan szerszemu zjawisku, kulturze. Proszę coś powiedzieć na ten temat.
Kulturą na co dzień zajmuję się tutaj właśnie przy naszym Centrum Kultury i Promocji Gminy Ciężkowice. Prowadzę tutaj zajęcia gry, nauki na fortepianie. Również zapraszam młodzież. Mam sporą, liczną grupę młodych, chętnych, ale myślę, że ktoś jeszcze się zmieści. Bardzo cieszy nas fakt powstania nowo wybudowanego Muzeum Przyrodniczego w Ciężkowicach imienia Krystyny i Włodzimierza Tomków. Są tam zgromadzone eksponaty, których może nam pozazdrościć niejedno miasto, nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Stosunkowo niedawno, bo od początku obecnej kadencji jest Pan radnym miasta i gminy Ciężkowice. Czy już pojawiły się na Pana koncie jakieś pierwsze sukcesy?
Myślę, że powodem ubiegania się o mandat radnego było to, że chciałem być bliżej sytuacji, problemów, z którymi spotykają się mieszkańcy, a przede wszystkim z dziedziny kultury, która jest mi tak bardzo bliska. Myślę, że takim sukcesem na płaszczyźnie kulturalnej jest dla mnie to, że udało się pozyskać środki na kontynuację projektu wcześniej współfinansowanego przez Unię Europejską. Ciężkowicka Akademia Muzyczna. Obecnie w budżecie gminy zostały zabezpieczone środki na ten cel. Udało się pozyskać środki z Gminnej Komisji Przeciwdziałania Alkoholizmowi na zakup instrumentów muzycznych dla potrzeb nie tylko orkiestry dętej, ale przede wszystkim dla dzieci, dla młodzieży, która niejednokrotnie nie dysponuje środkami na zakup takich instrumentów, gdyż są to drogie rzeczy.
Dając im możliwość realizacji swojej pasji, wskazujemy inną drogę, którą mogą iść. Niejednokrotnie później może być to przydatne w życiu, ale dla niektórych może się to stać sposobem na życie. Z racji wykonywanego zawodu jestem listonoszem, na co dzień jestem bardzo blisko mieszkańców, którzy niejednokrotnie przekazują mi swoje sugestie, głosy, poglądy na różnego rodzaju sprawy. Wszelkie sugestie staram się przekazywać na komisjach, sesjach, tak aby nic nie pozostało bez echa, a wszystko co możliwe było realizowane. Korzystając z okazji, pragnę wszystkim mieszkańcom miasta i gminy Ciężkowice oraz sympatykom Pogórza 24 złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy. Aby wszyscy Państwo spędzili te święta w rodzinnej atmosferze i aby Chrystus zmartwychwstały błogosławił na każdy dzień.